Dzień dobry, cześć. Ja jestem Kinga i witam Was w kolejnym odcinku na kanale Porady Ogrodnicze. Dzisiaj chciałabym troszkę pomówić o pomidorach, o udanej uprawie pomidorów w tym roku. Ja mam jeszcze swoje pomidory w doskonałej kondycji. Moje pomidory są jeszcze naprawdę zdrowe. Jak widać zresztą tutaj po tych krzakach, nadal owocują, nadal zbieram plony i chociaż noce mamy już coraz chłodniejsze, te pomidory potrzebują zdecydowanie więcej czasu, żeby się wybarwić, dojrzeć. To zbiory są ogromne i chciałabym się podzielić z Wami takimi kilkoma wskazówkami, co ja takiego robię, że we wrześniu wszystkie krzaki pomidorów są całkowicie zdrowe i zaznaczam, że nie używałam żadnego oprysku, żadnego środka ochrony roślin, nawet ekologicznego, nawet miedzianu. Kupiłam miedzian, mam go tak interwencyjnie dla takich roślin ozdobnych, ale pomidory nie były pryskane dosłownie niczym. Ani tą potocznie nazywaną chemią, ani żadnymi opryskami z pokrzywy, drożdży, niczym. Cały sekret tkwi w tym, że po pierwsze mieliśmy taki dość sprzyjający rok. No nie oszukujmy się, pogoda była dla nas łaskawa, jeżeli chodzi o uprawę pomidorów i ogórków, przynajmniej tu, gdzie ja mieszkam, w centralnej Polsce. Wiem też, że w innych miejscach w kraju też nie było najgorzej z tymi pogodami latem. Nie było dużo deszczu, były wręcz takie susze i to w głównej mierze wpłynęło na taką obniżoną presję zarazy ziemniaczanej i innych chorób grzybowych. Ale do celu. Co takiego robiłam w tym roku, że pomidory są zdrowe, krzaki wyglądają jak na tę chwilę naprawdę dobrze i nadal owocują. To, co Wam tutaj opowiem, to nie jest jakieś moje odkrycie, dlatego że ja z powodzeniem już kilka lat wstecz uprawiałam pomidory, które nie były niczym pryskane. I to w takim czasie, kiedy ta zaraza naprawdę szalała i ciężko było się przed nią ustrzec, ale można i wcale nie trzeba jakiegoś wielkiego poświęcenia. Przede wszystkim widzicie tutaj przez cały czas, jak zbieram pomidory. Mniejsze lub większe, bardziej wybarwione, mniej wybarwione, w zależności od odmiany. Widzicie te krzaki. One wcale nie wyglądają jakoś książkowo.
Wiadomo, że pod wpływem tego swojego ciężaru przestają trzymać się palików i tych sznurków, ale utrzymują owoce i dają sobie radę. A co tutaj istotne i możecie zobaczyć, krzaki są od dołu ogołocone, na dole nie ma liści. Te liście były przeze mnie usuwane tak konsekwentnie, systematycznie, w miarę rozwoju pomidorów, w miarę wzrostu tych krzaków. Pierwsze liście usuwam wtedy, kiedy widzę, że dotykają podłoża. Kiedy dotykają ziemi, ja nie chcę, żeby one były mokre, żeby one się moczyły. Chcę, żeby pomidor miał od spodu sucho, więc od razu nawet przy sadzeniu obrywam coś, co mogłoby podłoża potencjalnie dotykać. Później pomidory rosną i jak wybarwią się te pierwsze grona, pomidory już dorosną, zaczynają się zapalać. Można z powodzeniem obciąć liście do tego pierwszego grona. Ja zazwyczaj czekam nie do momentu, kiedy te pomidory się tak zwanie zapalą, tylko po prostu do momentu, kiedy ja je zbiorę. Zbieram pierwsze grono, obcinam liście w górę, powiedzmy do drugiego grona. Chodzi o to, żeby stworzyć jak największy przewiew. Moją folię, tunel foliowy, jak też szklarnię, którą mam dużo większą, zbudowaną z okien, mam cały czas otwartą na przestrzał. Tutaj w tunelu foliowym okienka wszystkie są przez cały czas od momentu wsadzenia pomidorów otwarte. Tak samo te drzwi, jeśli można je tak nazwać. Jedynym wyjątkiem były takie wichury, kiedy ja po prostu te okna i te drzwi zamknęłam na te zamki błyskawiczne po to, żeby po prostu ten porywisty wiatr nie wyrwał mi tego foliaka z ziemi. A tak przez cały czas jest wszystko otwarte. Glebę mam wyściółkowaną słomą. Widzicie tutaj niezbyt grubą taką warstwę słomy, która jednak sprawia, że woda może sobie spokojnie z podlewania wsiąkać w glebę, a jednocześnie nie odparowuje tak łatwo i to powietrze w tunelu foliowym czy w szklarni nie będzie tak mocno zawilgocone. Łatwiej utrzymać takie suche warunki, które są pożądane przez pomidory, wskazane dla ich zdrowotności. Widzicie też, że moje pomidory nie są wsadzone wcale tak bardzo rzadko, ale jest między nimi jakaś przestrzeń, jest przewiew między jedną a drugą rośliną, swobodnie hula wiatr.
Te rośliny nie mogą być do siebie tak przytulone skrajnie, bo wiecie, musimy znaleźć taki złoty środek między tym, że chcemy osiągnąć jak największe plony, czyli jak najbardziej wykorzystać dostępną powierzchnię, a tym, żeby jednak utrzymać zdrowotność roślin, bo uwierzcie mi, że jeżeli wsadzicie mniej sadzonek, ale stworzycie lepsze warunki, to uzyskacie lepsze plony niż z dużej liczby roślin, które szybko zaatakuje, no przede wszystkim zaraza ziemniaczana. Moje wszystkie pomidory były ogławiane już w pierwszej połowie września, przepraszam, sierpnia, ale zaleca się tak ogławiać gdzieś w połowie sierpnia. Musicie obserwować, jeżeli widzicie, że pomidory już zaczynają dorastać po prostu do samego szczytu folii czy szklarni, no to nie ma na co czekać. Ciachamy czubek tak, żeby roślina nie dotykała folii, szyby, poliwęglanu, po prostu żeby nie zawilgacała swoich liści, łodyg. Bardzo ważną kwestią też, która pozwala mi utrzymać zdrowotność pomidorów w zasadzie do końca września albo do zbioru ostatnich owoców przed przymrozkami, jest właściwie nawieziona gleba. Powiedzmy sobie to wprost. Zdrowy, dobrze odżywiony organizm jest w stanie oprzeć się bakteriom, wirusom, wszelkim patogenom zdecydowanie łatwiej niż taki organizm nieodżywiony, słaby, taki, no wiecie, niewłaściwie pielęgnowany. I to samo dotyczy roślin. Jeżeli moja gleba była sowicie nawieziona dużą, naprawdę dużą dawką obornika, materii organicznej, jesienią była tam zakopana taka jak gdyby ziemia liściowa, a zakopanie to też mocne słowo, dlatego że ona była wyrzucona na ziemię, a później przysypana obornikiem i tak lekko zmieszana na wierzchniej warstwie gleby.